Lepszego i bezpiecznego dnia życzy Przemek Koch.
Nawiązując do Narodowego Funduszu Zdrowia. Przede wszystkim powinniśmy w nim być i w nim należy być. Dlatego, że Narodowy Fundusz Zdrowia zapewnia nam dostęp do wszystkich szpitali, tak, i do wszystkich najbardziej skomplikowanych procedur medycznych i operacji na terenie całego kraju. Więc nic nie zastąpi nam Narodowego Funduszu Zdrowia. Natomiast e, jak nie tylko zresztą ja, ale większość też moich klientów, ale też myślę większość Polaków doświadczyła sytuacji takiej, w której w momencie, kiedy chcemy skorzystać ze specjalisty, ale uwaga, chcemy też z niego skorzystać w miarę szybkim i dostępnym terminie, zaczynają pojawiać się problemy. I tu pojawia się pierwszy argument ku temu, że warto wtedy zarówno w ramach firmy, czyli w ramach pracodawcy, korzystać, albo też w wersji, bym powiedział, indywidualnej, rodzinnej, właśnie z dostępnej tak zwanych programów prywatnej służby zdrowia, bo one dają przede wszystkim możliwość szybkiego dostępu właśnie do specjalistów, jak i również do szeregu badań, zarówno badań laboratoryjnych, jak i badań obrazowych typu rezonansy, tomografy. I taka jest główna rola abonamentów medycznych. Czyli jeżeli wiemy, że korzystamy z usług specjalisty i to są bardzo często jakieś wizyty kontrolne, tak, czy też wizyty na przykład związane też na przykład z dziećmi, no to siłą rzeczy, kiedy chcemy to zrobić prywatnie, zaczyna nas to kosztować w setkach złotych. Patrząc nawet w skali roku, potrafi być w tysiącach złotych liczone. I tu rzeczywiście bardzo dobrym rozwiązaniem może być zryczałtowana kwota, czyli jaką płacimy miesięcznie, bądź w ramach pracodawcy, gdzie takie programy też prowadzę, albo opłaca to pracodawca, albo po części pracodawca, po części pracownik, korzystać właśnie z tej prywatnej służby zdrowia. I ona ten problem rozwiązuje, czyli dostępu do lekarzy specjalistów, do badań. Natomiast nie rozwiązuje kwestii związanych z hospitalizacją, czyli z dostępem do operacji, tak, do dostępu do systemu opieki zdrowotnej szpitalnej w kraju. Od tego jest jak najbardziej N F Z i tutaj się nic nie zmieniło.
Ubezpieczenie, na, ubezpieczenie zdrowotne stać tak naprawdę większość z nas. Pytanie oczywiście jest wtedy, z jakiej liczby specjalistów chcemy skorzystać, no bo od tego też jest uzależniony wariant i z jakiej cenowej i z jakiej ilości badań. Natomiast bardzo popularne jest to wśród tych na przykład moich klientów, którzy mają dzieci i na przykład wiedzą, że no prawdopodobieństwo, tak, korzystania z wizyt lekarskich, wizyt domowych, czy właśnie wizyt u specjalistów z racji tego, że są, są dzieci, jest większe. I to zdecydowanie lepiej opłaca się, mówiąc kolokwialnie, niż płacąc za pojedyncze wizyty w momencie jakiegoś zdarzenia, czy też jakiejś kontroli, czy innych rzeczy. Nie? Więc, a najbardziej jest to optymalne wtedy, kiedy możemy to korzystać w ramach firmy, tak? Czyli w ramach pracodawcy. No bo tu możemy to ująć w tak zwanym ubezpieczeniu prywatnej służby zdrowia w ujęciu grupowym, nie? Czyli dla grupy. W przypadku leczenia nowotworowego, zresztą też nie powiem zapewne nic odkrywczego, ale ja też to widzę na przestrzeni, czyli tych lat siedemnastu, czyli kiedy zacząłem swoją, swoją pracę jako doradca w dwa tysiące siódmym roku, patrząc dzisiaj, kwestia nowotworowa jest problemem narastającym, on narasta i niestety będzie narastał. I tu mamy kilka problemów. Po pierwsze, problem polega na tym, że w przypadku diagnozy nowotworowej bardzo ważna jest właściwa diagnoza i czas. To są takie dwa kluczowe elementy, które mają duży wpływ na proces leczenia. I tu znowu pojawia nam się kwestia a propos właśnie i diagnozy, czyli właściwej, trafnej, no i szybkość. I niestety z tym u nas bywa różnie, żeby nie powiedzieć, że źle. Czasami ten proces diagnostyki i proces dostępu do tych, do tego pierwszego leczenia jest bardzo długi. Wynika to po prostu z takiej sytuacji, w której mamy bardzo dużą ilość chorób nowotworowych w Polsce, a ograniczoną liczbę lekarzy onkologów. Tak? Więc generalnie co do zasady czas oczekiwania jest bardzo długi. I w przypadku tego typu chorób pojawia się jeszcze jeden element, czyli taki, w którym mamy dostępne terapie czy leczenie. Bardzo często mamy również w Europie i na świecie dostęp do procedur, e, można powiedzieć, według najnowszej wiedzy medycznej. E, tylko kwestia jest taka, że w naszym kraju, kiedy popatrzymy sobie na te wszystkie procedury medyczne, które są dostępne w Europie i na świecie, w Polsce refundowanych, czyli tych, których jest pokrywane z N F Z-u, jest trzydzieści procent.
Czyli za siedemdziesiąt procent procedur medycznych według tej najnowszej wiedzy, czyli jakie to są? To są te, które są najbardziej skuteczne, te, które dają większą szansę powrotu do zdrowia, dają większą szansę wydłużenia życia, no to trzydzieści procent z nich jest refundowanych, a za siedemdziesiąt procent musimy zapłacić. No i tu znowu pojawia nam się kwestia pieniędzy. Więc możemy poprzez prywatne ubezpieczenie zapewnić sobie środki na to, że w momencie, kiedy pojawia się diagnoza tej choroby, możemy usiąść naprzeciwko naszego lekarza, onkologa i mniej więcej powiedzieć tak: panie doktorze, proszę uwzględnić w procesie leczenia mojego to, że ja mam pieniądze. I wtedy rzeczywiście można korzystać z tych terapii bardziej skutecznych, tych tera-, tych terapii, które wypracował świat medycyny w ostatnich pięciu, dziesięciu latach i które dają nam większą szansę. Nie bez powodu chyba większość z nas doświadczyła sytuacji zbiórek, tak? Czy to w social mediach, tak? Czy gdziekolwiek indziej, gdzie osoby w przypadku leczenia onkologicznego zbierają te pieniądze. I te kwoty, które tam się pojawiają, one po prostu wynikają najzwyczajniej w świecie z tego, że tyle kosztują te terapie. A tam padają kwoty trzysta tysięcy, czterysta tysięcy, pięćset tysięcy, prawda? I tak niestety jest. Ale można na taką sytuację również skonstruować program, że w momencie, kiedy się pojawi ta choroba, te pieniądze przyjdą. To tworzy się właśnie w takich programach indywidualnych. Można również, co jest też coraz bardziej popularne i coś, co cieszy się coraz większą popularnością wśród też klientów, czyli mieć możliwość dostępu do leczenia poza granicami naszego kraju. Czyli żeby korzystać z tych wszystkich ośrodków e, o najwyższym standardzie, zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych, jak i na Wyspach Brytyjskich, ale tak samo w Azji czy, czy, czy w innych regionach, które są wiodące, jeżeli chodzi o cały proces operacji i leczenia kwestii na przykład nowotworowych. Więc dostęp do tego też możemy mieć. A więc portfolio narzędzi do tego, aby konsekwencje i finansowe, i zwiększyć swoje szanse na wyzdrowienie w sytuacji diagnozy nowotworowej jest kilka i można je tak naprawdę dla siebie, jak i też dla naszych dzieci, czy dla naszych współmałżonków czy partnerów również stworzyć i wdrożyć normalnie w rodzinie. Dlatego warto korzystać z programów, które dają możliwość dostępu do najnowszych światowych rozwiązań, jeżeli chodzi o medycynę, do najlepszych standardów i klinik na świecie, ponieważ To powoduje, że możemy szybciej wrócić do zdrowia, a tym samym pamiętajmy o jednej bardzo ważnej rzeczy, że im szybciej wrócimy do zdrowia, tym szybciej jest też szansa, że możemy wrócić do aktywności zawodowej. Bo trzeba pamiętać, że w całej tej tragedii, jakim jest diagnoza choroby nowotworowej, jest jeszcze jeden bardzo ważny aspekt. To jest toksyczność finansowa dla rodziny. Dlatego, że osoba chora nie jest w stanie pracować. Nieważne, czy ona będzie pracowała na umowie o pracę, czy będzie prowadziła firmę. No w procesie leczenia, operacji, chemioterapii, radioterapii, to nie jest okres, w którym ja jestem czynny zawodowo. I znowu musimy wrócić do tego, popatrzeć, że nie przyniosę tych pieniędzy, albo przyniosę ich mniej. W przypadku umowy o pracy to jest osiemdziesiąt procent średniego rocznego wynagrodzenia, które przez pół roku mam zagwarantowane, potem mam komisję w zusie. Znowu po drugiej stronie mamy wydatki. Zostaje ten małżonek i partner z ratami kredytu, z wydatkami na jedzenie, z opłatami za rachunki, za wodę, prąd, gaz i tak dalej, a z drugiej strony jesteśmy my, którzy nie możemy pracować, jesteśmy niezdolni w tym czasie do pracy. Więc jakby konsekwencje choroby są oczywiście po pierwsze związane z tym, żeby mieć dostęp do leczenia i żeby się leczyć skutecznie, ale dzięki temu, żeby szybciej wrócić tak naprawdę do rodziny. I ja to często używam takiego sformułowania, ale chyba najbardziej oddaję tą całą sytuację, że w takich sytuacjach stajemy się kosztem dla drugiej osoby. No bo mimo tego, że chcemy, to nie możemy pracować. A tych pieniędzy albo nie przyniesiemy, jak prowadzimy biznes, a bez nas biznes nie może funkcjonować, albo zdecydowanie mniej, kiedy pracuję na umowę o pracę. Więc tym bardziej warto dać sobie szansę i korzystać z tych najbardziej skutecznych metod leczenia najnowszej medycyny, no żeby uratować zdrowie i życie, ale później również, żeby wrócić do tej aktywności, tak? I dalej wspólnie z drugim małżonkiem, partnerem, e, no, wychowywać dzieci i tak naprawdę realizować poszczególne elementy następnych etapów życia. Daje, zwiększa szansę na to, żeby to wszystko mogło wrócić do stanu sprzed diagnozy choroby, bo do tego tak naprawdę chcemy dążyć, prawda, w procesie leczenia, czyli żeby wrócić i żeby jak, naj, jak największym stopniu było tak, jak było wcześniej. Nie wiemy, czy tak będzie, bo musimy też pamiętać o tym, że no, walka z tego typu chorobą, ja zawsze mówię, ma kilka scenariuszy. Po pierwsze, no możemy ją wygrać i bez mniejszych albo może nie, niezbyt dużych konsekwencji dla zdrowia. Możemy wygrać, ale jak ja to mówię, możemy być poturbowani, czyli sytuacja taka, w którym no, proces leczenia spowoduje, że my już nigdy do jakiejś pełnej sprawności nie wrócimy. No i niestety jest trzeci scenariusz, w którym możemy tą walkę z tą chorobą też przegrać. No innych scenariuszy po prostu nie ma. Eee, kiedy dajemy sobie możliwość leczenia w najlepszych klinikach, kiedy Ustalamy, że mamy dostać pieniądze, dzięki którym ja również mogę podejmować procesy leczenia, mogę opłacać rachunki w tym czasie, kiedy nie mogę zarabiać, tak? No to to są wszystkie rzeczy, które mają pomóc i mi, i odciążyć drugą osobę, czyli pozostałych członków rodziny. Więc tak, warto i do tego gorąco zachęcam. Lepszego i bezpiecznego dnia. Przemek Koch.
Lepszego i bezpiecznego dnia życzy Przemek Koch.